Cześć, odpowiadam dzisiaj na kolejnego maila od widzów. Jeżeli sam masz jakieś pytania odnośnie relacji damsko-męskich, może to być etap randkowania, etap związku, etap małżeństwa i może jakichś problemów komunikacyjnych, jakie pojawiają się w tej relacji, to jak najbardziej pisz do mnie na kontakt małpa juliankarpiuk kropka p l i postaram Ci się odpowiedzieć jak najszybciej będzie to możliwe w formie pisemnej, może w formie filmu wideo, tak jak ten. I mam nadzieję, że będę w stanie Ci rozjaśnić Twoją sytuację. A teraz przejdźmy już do maila. Witam. Po Pana filmie, w którym zaoferował Pan poradę dotyczącą relacji damsko-męskich, zdecydowałam się zadać Panu pytanie. Jak Pan myśli, dlaczego mężczyzna, któremu się podobam, który wie, że ja nie chcę nic więcej, zaproponował sam z siebie platoniczne, przyjacielskie spotkania? Dodam, że jest osobą, która ma trzydzieści dziewięć lat i dużo doświadczenia z kobietami. P U A, czyli pick-up artist. Dlaczego mężczyzna miałby sam stawiać się w tak masochistycznej ramie, mając wybór? Pozdrawiam. Krótki mail, ale treściwy. Również pozdrawiam i pozwolisz, że przejdę na ty, jak będę ci odpowiadał, bo będzie mi po prostu łatwiej w ten sposób mówić. I pytasz, dlaczego mężczyzna, któremu się podobam, czyli wyznał ci już zainteresowanie w jakiś sposób, może zaprosił na randkę, może powiedział, że jesteś dla niego atrakcyjna i wie, że ja nic nie chcę więcej, zaproponował sam siebie platoniczne, przyjacielskie spotkania. Najprawdopodobniej zrobił to dlatego, że liczy na to, że zmienisz zdanie, że będziecie się spotykać po przyjacielsku, kolega, koleżanka i w pewnym momencie zdasz sobie sprawę, jakim on jest niesamowitym gościem i wtedy wszystko kliknie i będziecie razem. Jest to raczej niezbyt efektywna strategia. Ja najczęściej mężczyznom proponuję, żeby oczywiście wykazali inicjatywę, zaproponowali kobiecie spotkanie, wyznali to zainteresowanie. Natomiast jeżeli otrzymają odpowiedź negatywną, to mogą spróbować jeszcze raz za jakiś czas, ewentualnie, ale generalnie już powinni powiedzieć coś w stylu, że okej, rozumiem to, szanuję to, jeżeli zmienisz zdanie, to jak najbardziej odezwij się do mnie, bo ja jestem zainteresowany i tyle. I, i zostawić sprawę, bo nie da się jakby wmusić czy wmanipulować kobiety w to, żeby się, żeby była tobą zainteresowana, żeby chciała się z tobą spotykać. Ona sama musi do tego dotrzeć, sama musi to poczuć i wtedy, i wtedy to może pójść dalej. Ale nie, nie w taki sposób, jak tutaj próbuję, to rzadko bardzo działa, że, yy, że będziecie się przyjacielsko spotykać, kiedy od początku mówisz, że tej chemii nie ma, że tego pierwszego, tej pierwszego zauroczenia powiedzmy nie ma, żeby to nagle gdzieś kliknęło. Dodam, dodam, że jest osobą, która ma trzydzieści dziewięć lat i dużo doświadczenia z kobietami, P U A, czyli Pick-up Artist. No z tego, co mi mówisz, to po jego zachowaniu nie wynika, jakby miał dużo doświadczenia z kobietami, bo nawet jedną z takich głównych strategii Pick-up Artist jest, czyli tej społeczności podrywaczy, jest to, żeby trzymać się takiej ramy pewnego faceta, że ja mam swoje zdanie, ja mówię, że właśnie jestem tobą zainteresowany i jeżeli ty mnie nie chcesz, to ja na pewno nie będę udawał twojego przyjaciela. Nie ma tam na pewno takich strategii. Możliwe, że, możliwe, że z innymi kobietami robił co innego i na przykład ty mu się bardzo spodobałaś i przez to jakby zatracił się i Uznał, że nie będzie używał tych technik, uzna, że pójdzie jakąś inną drogą, byle tylko jakoś zachować z tobą kontakt, bo tak bardzo mu wpadłaś w oko. Nawet wracamy do takiej zasady, że często jak lubimy jakąś kobietę, to zaczynamy zachowywać się inaczej w stosunku do niej niż do kobiet, który, którymi nie jesteśmy zainteresowani jakoś tam romantycznie. I wtedy ta kobieta gorzej reaguje na nas niż te kobiety, które nie jesteśmy zainteresowani, którymi nie jesteśmy zainteresowani, to one często bardziej wykazują zainteresowanie nami, bo czują u nas właśnie taką aurę pewności siebie, tego, że nie naciskamy na nich, że nie potrzebujemy ich jakby w swoim życiu, nie jesteśmy oczarowani ich atrakcyjnością. Natomiast ta kobieta czuje to, jak my bardzo, którą jesteśmy zainteresowani, czuje to, jak my bardzo chcemy być wokół niej, jak my bardzo jej potrzebujemy do, do szczęścia, że tak powiem. I, i to nie, to negatywnie wpływa na, na dziewczynę. To czasem do pewnego stopnia może być pozytywne, bo kobieta lubi oczywiście być zdobywana, ale to jest taka delikatna granica, której, na którą trzeba uważać, której nie można przekroczyć, bo jest ta cienka granica między taką pewnością siebie, inicjatywą, a tym, że stajemy się tacy potrzebujący, naciskający yy, i jakby próbujemy wmusić kobietę do swojego życia. I ostatnia część wiadomości brzmiała: dlaczego mężczyzna miałby sam stawiać się w tak masochistycznej ramie, mając wybór? Tu też widzimy trochę terminologii ze społeczności podrywu, czyli ta rama właśnie, frame, tak? I dlaczego miałby coś takiego robić? No na to pytanie już właściwie odpowiedziałem. Prawdopodobnie mu się spodobałaś yy, bardziej niż yy, gdzieś tam większość innych kobiet i przez to zaczął może w inny sposób się do ciebie odnosić. Czego chce od ciebie, nie mogę stwierdzić, czy to kwestia przelotnego romansu, czy naprawdę czegoś więcej, bo, bo tak mu wpadłaś w oko, nie wiem. Natomiast tak, robi to, co robi, no bo na pewno liczy na to, że liczy na to, że zmienisz zdanie w przyszłości. Oczywiście może być ten jeden procent szans na to, że zamknął sobie furtkę na to, że okej, nie podobam, jakby nie podobam się jej, to nie, ale możemy dalej się spotykać, bo nie wiem, tak świetnie się charakterologicznie zgraliśmy, natomiast nie liczyłbym jednak na to. Gdzieś tam mężczyzna z tyłu głowy zawsze ma tę opcję związku, opcję jakiegoś romansu, także to tak raczej, raczej ta opcja pierwsza tutaj wchodzi w grę. I jeżeli mielibyście coś wyciągnąć z tego maila, to taka główna rada, że przyjacielskie spotkania, takie platoniczne, nie działają jako próba wmanipulowania kobiety w to, żebyśmy się zaczęli jej podobać. To może działać jedynie w scenariuszu, gdy gdzieś tam sekretnie obie osoby już się lubiły, ale na przykład spotykały się w grupie przyjaciół, jako właśnie kolega, koleżanka i ta znajomość kwitła i gdzieś tam po roku, dwóch takiej, takich spotkań w grupie może, albo właśnie udawania powiedzmy przyjaciół, bo żadna z osób nie miała odwagi na to, żeby zrobić tego pierwszego kroku. Nagle to właśnie rozkwita, wychodzi na wierzch i zaczynają się spotykać. To może działać, ale zawsze była od początku jakaś ta iskra, gdzieś ta jakaś ta chemia delikatna. Natomiast bardzo rzadko dochodzi do sytuacji, gdzie nie ma tej chemii, potem osoby się spotykają i nagle ta chemia będzie. No To tak nie działa, jakby to zauroczenie pierwsze tak, tak nie działa i tak jak mówię, jest to jakaś wyjątkowa anomalia, rzadkość. Dzisiejszy mail był krótki, mam nadzieję, że wyciągnąłeś, wyciągnęłaś z niego jakąś wartość. Zostaw łapkę w górę, jeżeli tak było i pisz do mnie na kontakt małpa julian karpiuk kropka p l i mam nadzieję, że będę w stanie odpowiedzieć na jakieś twoje trudności związane z randkowaniem, ze związkami, z komunikacją w związku. I do następnego. Cześć!